Finał Polskiej Ligi Hokeja na lodzie kobiet. Witam Państwa serdecznie, Tadeusz Danisz z lodowiska w Bytomiu. Polonia Bytom kontra Unia Oświęcim. Gospodynie na granatowych strojach, goście z Oświęcimia na biało. No i ten mecz za chwilę będzie decydował o tym, kto zostanie mistrzem Polski. Na razie po pierwszym spotkaniu w lepszej sytuacji goście z Oświęcimia, ale tak jak powiedziałem, teraz rozpoczyna się jakby druga połowa tego spotkania, rewanż. No i tutaj wszystko się jeszcze, rzecz jasna, może wydarzyć. Z taką świadomością podeszły do tego spotkania bytomianki mistrzynie Polski, które chcą tutaj odrobić straty, no i chcą przede wszystkim obronić ten tytuł mistrzyń Polski. Polonia Bytom w następującym zestawieniu w dzisiejszym spotkaniu w bramce Karolina Siemicka z numerem 23, druga bramkarka z numerem 8 Michalina Burzyńska. I dalej zawodniczki w następujących piątkach. Patrycja Sfora numer 91, numer 25 Sandra Klimecka, numer 4 Magdalena Czaplik, numer 97 Natalia Suchanek, numer 7 Karolina Późniewska, kapitan drużyny, numer 94 Patrycja Kołodziej, numer 10 Aleksandra Winchur, numer 17 Aneta Syposz, numer 96 Patrycja Pastwa, numer 2 Monika Suchanek, numer 22 Ewa Syposz, numer 12 Ewa Kowalska, numer 24 Patrycja Secemska, numer 44 Katarzyna Dębska, numer 21 Edyta Pawlak i z numerem 5 Anna Klama. Tak wygląda skład Polonii trenowanej przez Sławomira Budzińskiego. Ewa Kowalska drugim trenerem, kierownikiem pan Janusz Syposz, kierownikiem technicznym pani Ewa Syposz, drużyna Unii Oświęcim Anna Trzop-Pieczyk z numerem 30 w bramce, Aleksandra Krzemień z numerem 1, druga bramkarka z numerem 21 Magdalena Konowacka, kapitana drużyny z numerem 15 Małgorzata Metyk z numerem 12 Kamila Wieczorek z numerem 29 Katarzyna Frąckowiak z numerem 87 Sylwia Biela z numerem 27 Katarzyna Kozłowska z numerem 23 Joanna Strzelecka z numerem 37 Sylwia Strzelecka z numerem 9 Małgorzata Gałuszka z numerem 37 Karolina Kosmała z numerem 39 Karolina Chura z numerem 16 Karolina Terethan numerem 11 Paulina Zalewska i z numerem 25 Joanna Jarmułowicz. Trenerem pan Robert Piecha, Adam Smrek, kierownikiem drużyny z Oświęcimia. Pierwsze minuty spotkania w Bytomiu już za nami. Jak na razie bezbramkowy wynik w dzisiejszym meczu. Pierwsza tercja gry.
W tym meczu, a w pierwszym spotkaniu, o czym warto pamiętać w kontekście tego spotkania, Unia Oświęcim pokonała na własnym terenie 4-3, tylko różnicą jednej bramki Polonię Bytom. 1-1 w pierwszej tercji, 2-0 w tercji drugiej i 1-2 w trzeciej tercji. Polonia wygrała, więc tylko w trzeciej tercji można było powiedzieć, że zabrakło już tercji dla Polonii w tym meczu, by odrobić te straty. No ale ten mecz rewanżowy to takie kolejne tercje dla bytomianek, można by powiedzieć, mecz na własnym terenie, gdzie Polonia spisuje się bardzo dobrze, gdzie odrabia straty. Była już kilka razy pod ścianą, o czym będzie jeszcze okazja powiedzieć, no ale wychodziła z tych opresji bardzo dobrze. Bramki w tym meczu zdobywały dla Polonii Czaplik, Pawlak i Frąckowiak, natomiast dla gospodyń Strzelecka, Wieczorek, Bielas i jeszcze raz Frąckowiak. Tak to wyglądało w tym pierwszym meczu finałowym. W sezonie zasadniczym obie drużyny spotykały się dwukrotnie, bo tak regulamin nakazał, że w sezonie zasadniczym odbywały się dwie rundy, mecz i rewanż. No i tutaj te wyniki były naprawdę zaskakujące, jeżeli chodzi o potyczki Polonii Bytom z Unią Oświęcim, bo w pierwszym spotkaniu w Bytomiu Polonia przegra z Unią Oświęcim aż 1-6. Tego chyba wyniku nikt się nie spodziewał, zwłaszcza na początku sezonu. A w rewanżu Unia Oświęcim przegra u siebie z Polonią Bytom aż 0-5, a więc te tafle nie pomagały gospodyniom w tym sezonie zasadniczym. Natomiast już w finale play-off Unia u siebie była górą. Zobaczymy, czy dzisiaj będzie podobnie. W przypadku, gdyby Polonia wygrała dzisiaj 4-3 w czasie regulaminowym, będzie potrzebna dogrywka, ewentualnie rzuty karne. Tutaj ktoś musi być górą w tym dwumeczu. Trzeciego meczu regulamin nie przewiduje. Ktoś musi się okazać lepszy, ktoś musi zdobyć złote medale, ktoś musi zdobyć puchar. 30 złotych medali przewiduje regulamin. Puchar na własność dla triumfatora, dla drugiej drużyny, ale tutaj tą drugą drużyną zapewne nikt nie chce być. Obie ekipy chcą okazać się najlepsze. Apetyty w Oświęcimiu jeszcze wzrosły po tym pierwszym spotkaniu, a Polonia Bytom, no tutaj nawet nie trzeba specjalnie mówić. Po raz czwarty chcą bytomianki obronić tytuł mistrzyni Polski. No i tutaj są szanse na to bardzo duże, no bo Polonia Sezon zasadniczy zakończyła na pierwszym miejscu. O 2 punkty lepiej aniżeli Unia Oświęcim, a więc dwie najlepsze drużyny sezonu zasadniczego spotykają się w wielkim finale, a więc możemy mówić o tym, że ta stawka nie jest przypadkowa, że to dwie najlepsze ekipy faktycznie w polskiej lidze hokeja kobiet teraz ze sobą walczą o miano drużyny najlepszej w sezonie 2012-2013. Dużo kibiców obserwuje też spotkanie. Polska Liga Hokeja Kobiet dorobiła się już miana takiej poważnej ligi. Przez kilka lat hokej kobiet nie był gdzieś tak traktowany poważnie, ale już teraz od dobrych kilku lat te rozgrywki cieszą się coraz większą popularnością, coraz więcej kibiców śledzi zmagania dziewczyn, kobiet. No i także ten finałowy pojedynek cieszy się tutaj dużą popularnością, nie brakuje kibiców z Oświęcimia. Oświęcimianki groźnie jak na razie w tych pierwszych minutach. Kilka razy przed szansą na bramkę, ale jak na razie bez efektu. No i ci kibice, którzy z Oświęcimia tutaj przyjechali, jak na razie nie mieli powodów, by się radować, a z pewnością ta pierwsza bramka dałaby taki handicap ekipie Unii. Unia przez lata wielka tradycja męskiego hokeja. Teraz jest i szansa, aby w damskim Unia pokazała taki lwi pazur. Oświęcimianki teraz właśnie dopingowane przez swoich kibiców. Uderzenie, ale dobrze bramkarka Polonii Bytom. 13 minut do końca pierwszej tercji bez bramek w Bytomiu. Duża, głośna grupa kibiców z Oświęcimia. Oni tutaj z każdego innego wyniku, aniżeli ze zdobycia tytułu mistrzowskiego będą z pewnością niezadowoleni. Liczą na przerwanie tej pasy Polonii Bytom. Teraz Bytomianki mają w swoich szeregach kilka reprezentantek Polski. Mają kilka swoich zawodniczek, które potrafią rozstrzygnąć pojedynkę o losach meczu, ale i Unia dorobiła się kilku zawodniczek, które potrafią pokonać bramkarkę nie raz, nie dwa w czasie meczu. No i to może mieć dzisiaj kolosalne znaczenie dla losów spotkania. Teraz Bytomianki, teraz gospodynie, brawa dla bramkarki Unii. Tam jeszcze próbowała z numerem 17 Aneta Syposz. Ona to jest właśnie jedną z tych zawodniczek, która potrafi tam znaleźć się pod bramką rywalek, no i potrafi umieścić krążek w bramce. Zmiany w ekipie gospodyń, zmiany także U gości wznowienie tercji obronnej Unii. Nie udało się Oświęcimiankom wyjść z tym krążkiem, ale teraz poprawka. Dwa krążki na lodowisku. Gra została przerwana. Wydaje się, że ten jeden krążek gdzieś został tam rzucony z trybun przez kibiców. Tutaj ten wieczór dla kibiców Polonii rozpoczął się bardzo, bardzo udanie. Już wcześniej mężczyźni walczyli tutaj o awans do finału fazy play-off pierwszej ligi. Polonia rywalizowała z Naprzodem Janów. Wygrała pewnie 6-1. Znalazła się w tej najlepszej dwójce, ale do pierwszej, do Ekstraklasy, przepraszam, jeszcze daleka droga, no bo Polonia będzie się mierzyć w finale z MMKS-em Podhale Nowy Targ. No i zobaczymy, czy w tym duecie będzie Polonia górą, czy też na ten awans przyjdzie jeszcze Polonistom zaczekać. W każdym razie po tym meczu z Naprzodem w Bytomiu bardzo dobre humory tutaj. Ta popularna stodoła eksplodowała kilka razy z radości. Wszyscy tutaj się cieszyli niejednokrotnie. No i mają kibice nadzieję, zwłaszcza ci, którzy pozostali na tym drugim meczu, że powtórki doczekają właśnie w tym spotkaniu, właśnie w rywalizacji kobiet, że Polonia podtrzyma dobrą dzisiaj serię, że będzie triumfować po raz drugi, a triumf ten da Mistrzostwo Polski. Tyle, że kobietom. Niebiesko-czerwone dzięki zwycięstwu w Mistrzostwo Polski mogły zadebiutować w europejskich pucharach. To, na co mężczyźni już dobrych kilkanaście lat czekają po tych swoich mistrzostwach Polski. Tego dostąpiły kobiety, a w tym roku z pewnością mistrzynie Polski, obojętnie czy bytomianki, czy oświęcimianki, również będą miały taką okazję. No i zobaczymy, czy europejskie puchary tutaj zawitają do Bytomia, czy też do niedalekiego Oświęcimia. W każdym razie tutaj także toczy się oto rywalizacja. Cały czas tam akcja pod bramką Unii.
Polonistki przy krążku. No i mamy pierwszą bramkę! Magdalena Czaplik. Nie wiem, czy ktoś jeszcze tam nie dotknął krążka. W każdym razie cała wielkie brawa dla Magdaleny Czaplik za tą akcję. Ona wypracowała tą bramkę i to dla niej ogromne brawa. I w tym momencie Polonia obejmuje prowadzenie w tym spotkaniu 1-0 w 10. minucie spotkania. Polonia 1, Unia 0. Gdyby takim wynikiem zakończyło się to spotkanie, chociaż jest to mało prawdopodobne, ale gdyby tak się stało, gdyby 1-0 takim rezultatem zakończył się pojedynek dzisiejszy, mistrzem Polski zostałaby Polonia Bytom. Ale tutaj jeszcze dużo, dużo czasu. Unia Oświęcim w tym momencie po prostu musi zdobyć bramkę na wyjeździe, bo Polonia Bytom w Oświęcimiu trzykrotnie trafiała do siatki Unii, do bramki gospodyń, podczas gdy Unia jeszcze tego w Bytomiu nie zdobyła ani razu. Ale jeszcze mnóstwo, mnóstwo czasu do końca tego spotkania i tutaj się jeszcze na pewno wiele wydarzy. Unia w tych pierwszych minutach kilka razy fajnie zaatakowała. Zabrakło tylko tego wykończenia. Zobaczymy, jak teraz po stracie bramki będą prezentowały się na lodowisku hokeistki Unii. Jak one teraz będą chciały odpowiedzieć, czy jak najszybciej postarają się o bramkę, czy też będą chciały taktycznie czekać, no i mądrze pograć pod bramką Polonii. Daleki krążek do przodu w strefie obronnej Polonii rozpoczęła się teraz gra.
Bytomianki, Późniewska, widzimy, jak ona sobie radzi z krążkiem przy kiju. To jest ten jeden z tych diamentów polskiego hokeja wśród kobiet. Mówi się o niej Czerkawski w spódnicy. No chyba nie są to takie porównania na wyrost, bo naprawdę potrafi. Wiele potrafi. Mówiło się o transferze do jednego z klubów czeskich, do Słowacji. Nie wyjechała z różnych względów, ale właśnie ona teraz bardzo blisko zdobycia bramki, kapitan Polonii Bytom. To było te kilka sekund w wykonaniu Karoliny Późniewskiej. Numer 7 na bluzie. Warto oglądać ją w akcji. Warto tutaj przychodzić na lodowisku w Bytomiu, chociażby z jej względu, by pooglądać, jak sobie radzi, z jaką łatwością przedostaje się pod bramkę rywalek, z jaką łatwością utrzymuje się przy krążku, krążek trzyma przy kiju, no i to jak wszystko jej to bardzo łatwo wychodzi. Teraz Polonia ma swoje sekundy. Karolina Późniewska przed momentem była bliska zdobycia drugiej bramki, a teraz staje się to faktem. Polonia zdobywa drugą bramkę z numerem 10 Aleksandra Winchur, 2-0. No i teraz to już jest taki wynik dający triumf Polonii Bytom, ale oczywiście to jest wszystko na bardzo wielkim styku. Tutaj nie można mówić, że Mistrzostwo Polski zostaje przesądzone, bo jedna bramka tutaj wszystko może zmienić, ale Polonia w tych kilkunastu sekundach pokazała swoje możliwości. Przed momentem znowu przy krążku Karolina Późniewska. To były te sekundy tego najlepszego ataku, najlepszej ofensywy w kraju. Chyba nie boję się zaryzykować tego stwierdzenia, czyli Polonii Bytom z Karoliną Późniewską i z koleżankami, które naprawdę w tym momencie, chociaż coraz bardziej naciskane przez rywalki, ale jeszcze w Polsce nie mają konkurentek. Coraz groźniejsze ekipy z Oświęcimia, co przed chwilą chociażby pokazałem, mówiąc o statystykach, o tych wynikach spotkań w sezonie zasadniczym. Groźna ekipa z Jastrzębia, cały czas groźna ekipa z Jastrzębia. Również inne ekipy, które Nie chcą być gorsze. Janów cały czas depcze po piętach tym najlepszym. No i to wszystko powoduje, te drużyny powodują, że poziom rozgrywek w polskiej lidze podnosi się. 10 drużyn startuje w rozgrywkach, sezon zasadniczy, mecz i rewanż, no i później faza play-off, pierwsza drużyna z ósmą, druga z siódmą, trzecia z szóstą, piąta z czwartą, no i później mamy już tą najlepszą czwórkę, półfinały, no i wielki finał, którego właśnie teraz jesteśmy, Państwo są też świadkiem. Oświęcimy wyrównane spotkanie na korzyść gospodyń. Teraz także nie możemy mówić o jakiejś przewadze Polonii Bytom. No ale na tablicy świetny jest wynik 2-0 dla polonistek. W pierwszym meczu pierwsza tercja zakończyła się wynikiem 1-1, ale w drugiej natomiast Unia była lepsza o dwie bramki, a więc tutaj taki wynik cały czas jest możliwy, tutaj jest wszystko realne. Nie warto i nie można odbierać szans Unii Oświęcim. Zmiany w ekipie Unii. Frąckowiaka na lodzie także Bielas. W ostatnich minutach bez jednak większego zagrożenia dla bramki Polonii. Wszystko to się odbywa. Nowacka na prawej stronie Oświęcimianki. Teraz jest okazja! Dobra okazja, ale to wszystko się skończyło tylko na strachu dla bytomianek. Jeszcze gospodynie i mamy bramkę numer 3, 3-0. Polonia w tym momencie już prowadzi 3-0. Unia Oświęcim przegrywa z Polonią Bytom. Niespełna 5 minut do końca pierwszej tercji.
Jakieś pierwsze nieporozumienia, pierwsze dyskusje na ławce i w boksie Unii Oświęcim. No bo takiego początku, pomimo dobrej gry w tych pierwszych minutach, chyba kibice Unii, jak i same hokeistki się nie spodziewały. 3-0 Unia Oświęcim przegrywa w Bytomiu. No to jest początek dla Polonii wyśniony. Bytomianki z pewnością w tym meczu u siebie będą chciały po bardzo efektownym zwycięstwie zwyciężyć i zdobyć te Mistrzostwo Polski, obronić ten tytuł mistrzowski. A jeżeli oczywiście nadarzy się taka okazja, bo cel najważniejszy to obrona tego mistrzowskiego tytułu bez względu na styl, no ale wydaje się, że dzisiaj będzie okazja na takie efektowne zwycięstwo. Zobaczymy.